Witam serdecznie, z tej strony Wasz Soul Voice. Dzisiaj w tym odcinku porozmawiamy na temat endometriozy, ale chciałabym Wam opowiedzieć o kilku zupełnie innych metodach niestandardowych leczenia właśnie endometriozy, a przede wszystkim e, zapobiegania jej objawom lub też ogólnego zapobiegania, żeby po prostu nigdy u Was nie powstała. A mianowicie mam na myśli różnego rodzaju zioła i tak zwane metody domowe, czyli metody medycyny niekonwencjonalnej. Myślę, że ten odcinek może Wam się również przydać i być może któraś z tych metod czy z tych ziół, o których Wam opowiem, będzie dla Was akurat właśnie dobra i skorzystacie z tych wiadomości. Znalazłam, kochani, kiedyś na internecie taki przepis dotyczący endometriozy na wspaniałe ziółka, na taki, powiedzmy sobie, bukiecik ziół, który zawiera kilkanaście ziół, które mają właśnie pomóc na różnego rodzaju dolegliwości właśnie ze strony endometrium, żebyście po prostu czuły się lepiej i nie musiały przeżywać takich ciężkich chwil, ciężkich momentów w Waszym życiu. Otóż do tej cudownej mieszanki zaliczają się takie zioła jak liść brzozy chociażby, kwiat, słuchajcie, nagietka, kwiatostan kocanki, kora kaliny koralowej oraz na przykład nasiona lnu, oczywiście ziele bylicy, ziele krwawnika. I moi drodzy, oprócz jeszcze tego są również inne zioła, które też mogą wchodzić w ten skład. E, na przykład ziele skrzypu polnego również, czy też ziele przywrotnika. I moi drodzy, w takim właśnie składzie te wszystkie zioła pełnią tą funkcję, którą powinny, czyli starają się pomóc osobom, które mają endometriozę, żeby miały po prostu mniejsze bóle i żeby generalnie ona w ogóle nie powstała, jeśli nie musi powstać, lub jeśli ktoś ma jakieś objawy, może profilaktycznie również stosować taką mieszankę ziół, o której Wam opowiem oczywiście. Takie zioła parzy się w czterystu mililitrach wody, daje się tej mieszanki, w ogóle miesza się tam wszystkie zioła razem i tej mieszanki daje się dwie łyżki takie stołowe do właśnie czterystu pięćdziesięciu mililitrów, słuchajcie, wody i pije się po prostu w ciągu dnia lub ewentualnie według zaleceń jakiejś osoby, która się na tym zna, czy też nawet lekarza. Bo z tego co wiem, niektórzy lekarze też proponują różnego rodzaju ziółka. No cóż, Takie zioła należy przechowywać oczywiście z dala od dzieci, bo nie są to zioła dla dzieci, w warunkach oczywiście suchych, gdzieś w jakimś pokoju zamknięte szczelnie. To tak na marginesie. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie miał jakąś nadwrażliwość czy też uczulenie na któryś z składników, no to nie powinien go stosować. Myślę, że to jest proste. Cóż jeszcze? Nie należy oczywiście przekraczać dziennej dawki ziół, ponieważ wiadomo, nie jest to najlepsze. Cóż jeszcze? Zrównoważony w ogóle sposób żywienia i zdrowy styl życia również jest ważny dla funkcjonowania Waszego organizmu, więc musicie o tym pamiętać, że nie tylko zioła Wam pomagają, ale również Wasz styl życia, więc jednocześnie jeśli macie z tym problem, to musicie troszeczkę zmienić zasady swojego życia i przerzucić się na jakąś lekkostrawną dietę, bo tylko wtedy i wyłącznie zioła mają większy sens i bardziej Wam po prostu pomogą. Organizm po prostu najlepiej musi być oczyszczony. No cóż, ale to może na inny termin, na inny termin, <laughs> chciałam powiedzieć, na inny filmik czas. A teraz troszeczkę Wam jeszcze wspomnę o tej endometriozie, ponieważ endometriozie w ogóle mogą również towarzyszyć takie objawy jak, dla przypomnienia, właśnie różnego rodzaju obfite krwawienia z możliwością występowania oczywiście nawet skrzepów krwi, bóle w okolicy krzyża, podbrzusza, oczywiście narządów rodnych czy też macicy. Szczególnie przed, słuchajcie, i podczas menstruacji są największe bóle, z tego co mi wiadomo. Mogą jeszcze również u niektórych kobiet występować nudności, wymioty bolesne, jakieś tam e, dolegliwości. Generalnie w takim momencie mamy osłabienie i nawet anemię, ale również mogą się pojawiać zaparcia. Te zioła mają właśnie na celu tak jakby złagodzenie objawów i mają pomóc prawidłowemu funkcjonowaniu Waszych narządów rodnych. I zioła na, w ogóle na endometriozę zawierają cudowne składniki kwiatostanów oraz wszystkiego, co jest po prostu z natury dla nas najlepsze. Również jeszcze, nie wiem, czy dodałam, skrzepu polnego, ziela przywrotnika oraz kłęczu perzu. Tak, no cóż, kochani, teraz króciutko Wam opowiem o tych ziołach. Natomiast jeśli chodzi na przykład o liść brzozy, liście brzozy w ogóle zawierają substancje aktywne, które nazywają się flawonoidami. Oprócz tego zawierają garbniki, i tak zwaną betulinę. Do tego olejki eteryczne, kwas askorbinowy również. Mają, słuchajcie, takie działanie moczopędne, napotne, przeciwreumatyczne, powiedziałabym również, poprawiają przemianę materii oraz działają odtruwająco na Wasz układ krwionośny, więc nie zapominajcie o liściach brzozy. Przejdźmy teraz na przykład do kwiatu nagietka. Kwiat nagietka, który jest w tym składzie, ma właściwości przeciwzapalne przede wszystkim i przeciwgrzybicze. Przyspiesza on również gojenie się ran i ponadto działa jeszcze rozkurczowo i żółciopędnie. Wewnętrzne, cóż, stosowanie nagietka przy chorobie wrzodowej, na przykład z żołądka i dwunastnicy, również można go stosować w nieżytach żołądka i jelit, chorobach pęcherza, słuchajcie, żółciowego, więc kwiat nagietka również polecam. Do mieszanki tej wchodzi również ziele krwawnika, a to ziele ma aromat, taki zapach korzenny, powiedziałabym, i bardzo gorzki smak. No cóż, ale do wszystkiego można się przyzwyczaić. W mieszance ten smak trochę się gubi. Dzięki w ogóle związkom azulanowym, cholinie, którą zawierają, flawonoidom oczywiście, jakimś tam różnym garbnikom, czy też kwasom mrówkowym, octowym zdaje się, i cóż jeszcze, solom i różnym minerałom, krwawnik wykazuje tak zwane zbawienne właściwości dla naszego organizmu. Wykazuje, kochani, właściwości przeciwzapalne, przeciwkrwotoczne, bakteriostatyczne. Działa również pomocniczo w zaburzeniu żołądkowych, żołądkowo-jelitowych, różnych rodzaju, powiedziałabym, różnego rodzaju niestrawnościach, wzdęciach, kolkach nawet oraz spadku oczywiście waszego apetytu, który się może zdarzyć, i również wspomagają te zioła metabolizm oraz oczywiście zwiększają wydzielanie żółci. Nasiona lnu, kochani, to z kolei skarbnica witamin i powiedziałabym składników mineralnych. Dostarczają między innymi Wam witamin z grupy B, witamin z grupy E, potasu, magnezu, żelaza, selenu, cynku, wapnia, no i powiedziałabym kwasów foliowych. W ich wnętrzu kryje się ten N N K T, czyli niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe się kryją, błonnik, barwniki organiczne oraz cenne, e, śluzy. Dzięki oczywiście bogatemu składowi lnu wykazuje on właściwości lecznicze i stosuje się go również w profilaktyce, jak na pewno Wam wiadomo, wielu chorób. Kwiat kocanki z kolei. Jeśli chodzi o ten kwiat kocanki, w leczniczych dawkach może on wspomóc Waszą wątrobę. Stosuje się go w przypadkach niewielkich uszkodzeń tego gruczołu oczywiście lub przy problemach z, z wytwarzaniem tak zwanej żółci, gdyż ma on właściwości żółciopędne. Ponadto bardzo dobrze działa na drogi żółciowe, przynosząc ulgę w stanach, powiedziałabym, takich skurczowych i różnego rodzaju zapalnych. Krótko jeszcze Wam opowiem o korze kaliny koralowej. Działa ona um, rozkurczająco na Wasze mięśnie macicy i zmniejsza po prostu ich napięcie. W związku z czym, moje drogie, kora kaliny jest stosowana pomocniczo w leczeniu bolesnych miesiączek, czyli bolesnego miesiączkowania i różnego rodzaju stanów skurczowych macicy. Ponadto jeszcze mm, substancje zawarte w tej korze, tej rośliny oczywiście, hamują niewielkie krwawienia z narządów rodnych, dlatego kalinę poleca się kobietom zmagającym się ze zbyt obfitymi miesiączkami comiesięcznie. Kora w ogóle sprawdza się także jeszcze w, w łagodzeniu, powiedziałabym, dolegliwości okresu przekwitania. No cóż, ziele bylicy z kolei pospolitej dzięki swojemu składowi znacznie ułatwi Wam przyswajanie składników pokarmowych, ponieważ pobudza wydzielanie Waszego soku żołądkowego, um, ułatwia przepływ żółci do dwunastnicy, pobudza również Waszą wątrobę do zwiększonego wydzielania tejże żółci. I powiedziałabym, że ziele bylicy wykorzystuje się, by złagodzić oczywiście wzdęcia i bóle powodowane właśnie kurczem mięśni gładkich w przewodzie Waszym pokarmowym, do oczyszczenia oczywiście Waszego organizmu i działa toksycznie na różnego rodzaju jeszcze robaki obłe w przewodzie oczywiście pokarmowym oraz słabo moczopędnie. Także to ziele jest też bardzo ważne i znaczące. Z kolei skrzyp polny ma właściwości, tak szybko powiem, moczopędne, reumatoidalne, kochani, antygenetyczne, czyli antygenerujące, chciałam powiedzieć, ściągające jeszcze, hamuje wszelkie krwawienia i homeopatyczne, dowiedziałabym jeszcze, i właściwości gojące przede wszystkim właśnie. Działa pobudzająco na przemianę waszej materii, to miejcie na uwadze. Ziele z kolei przywrotnika wykorzystywane jest w leczeniu nieżytu żołądka i jelit, różnego rodzaju, słuchajcie, biegunek, jeśli pojawią się u Was, i różnego rodzaju pochodzenia po prostu zaburzeń trawiennych, tak bym to ujęła.
Ziele to ma jeszcze zdolność hamowania drobnych krwawień i likwidowania stanów zapalnych Waszej skóry i błon śluzowych, co jest ważne. Łagodzi również objawy zapalenia języka, jeżeli takowe Wam się zdarzą, gardła przede wszystkim dziąseł, przyzębienia. Pobudza oczywiście gojenie ran również. Posiada jeszcze, o właśnie, silne działanie moczopędne i przeciwzapalne, co myślę, że jest ważne i do tego mm, reguluje pracę żołądka i przemianę Waszej materii również. No cóż, stosowany jest w nieżytach żołądka oczywiście i jelit oraz przy zaburzeniach pracy nerek i wątroby, a garbniki zawarte w ziele są tak jakby mm, w ziele przewrotnika, jakby to ująć, działają, wiem, działają ściągająco i również e, przeciwzapalnie, więc ziele przewrotnika też jest dość e, ciekawe. E, Do tej mieszanki jeszcze chyba, tak, wchodzi jeszcze kłącze perzu. O co chodzi z tym kłączem perzu? Kłącze perzu, moi drodzy, posiada właściwości moczopędne oraz łagodzące uśmierzanie bólu, dlatego myślę, że zostało dodane. Dlatego też kłącze perzu pobudza jeszcze wydzielanie moczu i ułatwia wydalanie z organizmu toksycznych różnych produktów przemiany materii, a głównie właśnie mocznika. To zioło jest najczęściej używane na problemy związane z infekcjami przewodu moczowego. Na przykład, kochani, zapalenie waszego pęcherza czy zapalenie cewki moczowej. Perz w ogóle właściwy zarówno chroni jeszcze kanaliki moczowe przeciwko wszelakim, powiedziałabym, infekcjom i czynnikom drażniącym, jak również powoduje jeszcze zwiększenie, słuchajcie, wydzielania moczu, co z kolei ułatwia pozbycie się toksycznych produktów przemiany materii oczywiście z organizmu. Zostawię Wam również linka na końcu tego materiału, w którym będziecie, który będziecie mogli wykorzystać do zakupu tej mieszanki ziół, która została już przygotowana i jest polecana przez jakiś tam sklep, nie pamiętam teraz. Oczywiście bez reklamy, ale tylko po to, żebyście nie musieli sami szukać tych wszystkich składników, a kupili szybko gotowe. Pamiętam z tego, co patrzyłam, że ceny są niezbyt wysokie, więc mam nadzieję, że to będzie dla Was ułatwieniem. Zapraszam, kochani, na kontynu- kontynuację tego odcinka do części piątej, w której opowiem jeszcze o innych ziołach i ciekawostkach związanych właśnie z tym problemem. Trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia w piątej części. Pa, pa, kochani, cześć!